Nie, nie, no ta gra jest po prostu gdzieś tam kurwa w gwiazdozbiorze skazana na porażkę.
Ktoś ma fundusze?
Niektórych gier się nie wygrywa. Bind. A może bym Razę zagrał w sumie, chociaż grając, grać Razę po takiej długiej... Chamber na pewno bezpieczniejszy i mocniejszy. Może Reynę, może Razę. A dawaj tego Chambera na rozgrzewkę, później Reynę zagramy Razę i tak będzie czasu. Czemu Chamber wygląda tak jak ty? Eee, nie no, nie wygląda tak jak ja. Po pierwsze, nie mam okularów, po drugie, nie mam boków wygolonych i pędzla na górze. Po trzecie, um, nie mam tak prostokątnej twarzy. Po czwarte, mam inny głos, chociaż to akurat do wyglądu się nie zalicza.
No pójdzie nam jak po maśle. C'est simple comme bonjour.
Dobra, to agresją zagrajmy od razu. Może się nie spodziewają. Ale pojebane. To jest ta nowa postać. Kursor mi poleciał za rakietami i przez to, że mi poleciał kursor za rakiet... Nie, najgorszy. Kurwa, co jest?
Spike leży na A.
Clove low in showers.
Nie, na prawo sy... Nie wiem, co, co już... Kurde. Dobrze.
Został jeden wróg.
Wydaje mi się, że W H może mieć ten Feniks nasz. Serio, <laughs> już po pierwszej rundzie. Bo gra dziwnie na podstawie tego, co słyszę.
Zaufajcie mi, popełnią błędy, a gdy do tego dojdzie, wykorzystamy to.
Tak jakby bardziej ufał oczom, aniżeli dźwiękowi, a dźwięk mówił inaczej niż on powinien zagrać. Serio mówię. Kurde, no gra, grał ten Feniks jakby wiedział za dużo. I to, i to nasz. Na mapie widział? Nie widział, bo nie mógł widzieć tam. Easy wygranko? Nie, no to pier pierwsze dwie...
Został jeden wróg.
Pierwsze dwie rundy na razie. To jeszcze o niczym nie świadczy. Teraz trzecia runda. Kurwa, złodziejka mi zabrała. O, gościk. Good job, guys. Dobra, mama od Lawika, idziemy na kible. Przecież ty grasz na Goldy Max. A nie wiem, może. Może, nie mam pojęcia na co gram.
Gotowe!
Co to kurna jest?
Nie ma już
One Towers. Y, showers.
Puszczam dym. Puszczam dym.
Oj, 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 oj. Ja już zawijam stąd na heaven, idziemy.
Flashing for you, Jet.
Na A.
Flash.
Precz.
Precz!
Ściana aktywowana.
One more showers. One long.
Został jeden wróg.
Last showers, last showers.
One shot.
Nice, good job.
Teleport gotowy.
Nice shot, bro.
No i super. Jeszcze Ajonek ładny. No, akurat to bolało ich, że nie wygrali tej rundy. No nie wygrać forsa. Znaczy nie forsa, tylko nie wygrać fulla na nasze, nasz bonus, to sam do siebie gada. Tak, to im pomaga z procesami myślowymi.
To dobre miejsce.
Tejo on A.
He's lurking.
Nie no, nie będę, już wiedzą. Ale to, że Clove nie trafiła heada, no to dziwne. Ale w brzuch strzelasz?
Leży na A.
No, wątrobę jej przedziurawiłem. Tu jest, słyszę go.
Hundred on
Kurwa. I się zrobi ciepło powoli.
Teleport gotowy.
Ej! Behind you, on resp, on our resp, our resp. Race, resp. Yes, here. Going heaven probably. Kurwa mi wyjebała aż dżadżucha. Twarz. No jest tu.
I could be going towards B now.
She has judge.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Go together, she has judge. Ma judge'a, więc na close stoi. I mać koło, że under, ale no chyba sprawdzą. Smoke i def i siemano.
Został jeden gracz.
No i wjebane. O, myśli, myśli dobrze. Nie, wjebane.
In C T.
Y, ma smoka niby.
We got smokes.
Kurwa, już wcześniej powinien polecieć smoke.
Bez podglądania!
Dobrze, na raz niech leci. Nie wyjdzie to. Ja pierdolę. Ty, to można zbroić.
No po prostu super.
Jezu, co się dzieje? Kurwa!
Yeah, lucky nice try.
Sorry guys, sorry, my bad, my bad.
Eee, no nie mogę ich winić, bo ona mnie uwaliła, ale kto tak gra, że z judge'em przychodzi przez lampy na C T idzie?
Ale mnie nosi. Dalej, mam sporo do roboty.
To, to też raz na sto rund się widzi takie zagranie. Kurwa. Dobra, gramy operatora. Jest sens patrzeć w sumie?
One on A, one on A, yeah.
Cypek, skoro postawił tu kamerę, to on mógł przejść. Może być na respie, czy nie? A nie, Cypek już martwy. Co?
Aktywowano ciernie.
A, a aktywowano ciernie.
Prawda jest taka, że są dwie płcie i nieskończona ilość chorób psychicznych.
Dobra.
Oślepiam!
Kurwa, nie wybucha tak daleko jak w C S-ku. Nie wiem, coś...
Should I go B?
Coś się odwaliło. Misuję się z nimi respami.
Alright.
Idę B, idą A. Idę A, idą B. No kurczę.
W okamgnieniu!
Został jeden gracz. Został jeden wróg. Spike leży na B.
Eee, no kurwa, no! Jezus Maria. Nawet nie miałem reloada na kolejnego.
Jak to przy to utnę se
Ale mam erkę, przynajmniej.
Już są martwi!
trzy trzy. W defensywie trzy wjebaliśmy. Nie wiem. I co? Skracamy z snajpą.
Dokładnie wiem, gdzie jesteście.
One lamp.
I short. Nie ugra.
Został jeden gracz.
O mój Boże święty.
A tak ci dobrze szło.
Well, Molly.
It was close.
C, C.
F on A again.
Ej.
He's on Phoenix and T two A.
Myślę, czy by nie przeatakować kiblami.
Close.
Dobra. Dawaj, chuj.
Spike leży na A.
Zobaczymy, niech lepszy wygra. Oj.
Oh my god. Nice Shumbu. Yeah, they go on B.
Is B. Second T P as well. Both hookah. One hookah and one side.
Został jeden gracz.
Oj.
Just say.
N T.
No szkoda, troszkę. Mało brakło. Szkoda, bo apkę miałem, ale mam kasę, to mogę jeszcze raz kupić. Kurde, właśnie oni poszli na B, bo poszedłem na A i zabiłem z pleców im. No chodź tu, kurwa, bo ustę. Cisza, no nikogo nie ma. Patrzę na mapę lewym okiem, a prawym tu. I wzrok mi mówi, że wjebaliśmy.
Spike podłożony. Został jeden gracz.
Kurde, no nie był sam, no. Bo, no bo trafiłem go ze snajpy.
Klo ma przerwę.
Trafiłem go ze snajpy, dlatego chciałem dojechać z pistoletem. Dostałem heada.
Trójka załatwiona.
cztery cztery, jak na to, że to defense, to wcale nie jest dobry wynik. I najgorsze jest to, że ja nie mam okazji mojej snajpy użyć za bardzo, bo ja non-stop się mijam
forty on Tino.
Oślepienie gotowe.
sajtami. To już chyba czwarta runda, jak się mijam. I cały czas retake ze snajpą, co nie jest najlepsze. Jeszcze mają taką przewagę, jak mają cypka. Kurczę, w ataku. Co jest? No i nie wiem, czy siedzieć tu teraz, czy iść do drużynki. Kurde. Mam nadzieję, że tepną i ich wytnę jak brzuski, ale...
Power short.
Tepną? Tepnijcie, proszę, proszę. Tepek. I hope they will T P. Nice. T P. Two T P.
Został jeden wróg.
Przeprosiłbym
Fucking
Nice, bro.
ich, ale niestety są martwi.
judge. Good job.
Wytrwałość, cierpliwość starcza mnie do zwycięstwa poprowadziła. Ale gameplay super było. <laughs> Ekstra było. Czy teraz pójdą A, czy, czy pójdą B od razu na strzała? Wydaje mi się, że pójdą... Poszedłem na A, więc pójdą B. Tak standardowo na A poszedłem. Staknijmy cztery B. I siemano. No, coś się dzieje. Odyna powinienem mieć.
Stać cię na więcej.
Nice.
No i ładnie.
Doskonale.
Oh my god, they are bad.
Jeszcze jedną, siedem pięć. Można coś z tego rzeźbić.
Ostatnia runda.
W H? To nie W H, tylko nowe słuchawki Sony InZone Budsy.
Wydajcie wszystko, co macie. I tak później to stracimy.
Usłyszałem w lewej i strzeliłem w lewo i zabiłem. To nie reklama jak coś. To nie są z AliExpress. Jakbyś usłyszał, to my też. No to proszę se klipa zrobić.
To dobre miejsce.
Jest na klipie wszystko, dowód na dowodzie niezbitym. Od razu skrótka. No i besą.
Będzie bolało!
A jak? Nawet się nie spociłem.
One inside, one out.
Moja kolej się zabawić.
We got this!
Został jeden wróg.
Fuck him hard!
Spike leży na B.
B! Let's go! Quick!
Czas na przerwę.
<laughs> Chłop Mistrzostwa Świata na solo kolejce w diamencie gra.
Zamiana stron.
<laughs> Jezu. I like your enthusiasm, Phoenix. It warms me to be better player.
It's the worst spray ever, bro.
Teraz czekamy.
On ma trochę ten chłop jak ten Parawerte, co śpiewa. Coś ty powiedziałeś? Że zagrzewa mnie do walki, do bycia lepszym graczem.
Oh, Chamber.
Jego przemowa.
How are you?
E, twenty-nine. I'm old.
I am fifteen.
What? fifteen? You are young. Nie ugramy tego. Szansa mizerna. Dwóch na pięciu.
Został jeden gracz.
Hmm. Chciałem wolniej strzelić, bo ją widziałem.
Doskonale.
No, oczywiście, że ją widziałem, tylko chciałem dokładnie na łeb nakierować. Nawet nie zdążyłem myszką ruszyć.
Wyceluj.
Wydaje mi się, że B powinniśmy iść, chociaż też ciężko. Mają Cyphera, który nie jest zły. Może kible pójdę.
Został jeden gracz.
Spike leży.
<laughs> Jezus, tyle skradania, sprawdzasz każdy kąt, żeby dostać tubę od snajpera i tak. Trip chcę reportować.
Report Phoenix, guys.
For what?
He's booting, bro.
To od
Booting?
I, I will tell, I will tell you, I will tell you. Because I'm black, he's fucking racist. Leave him.
Who is racist?
Report, report. Now, now real report.
A przecież on nic nie gada.
Because I am black, not you, motherfucker.
Nie wiem, co to było nawet, ale było straszne przez chwilę.
Niespodzianka. Pułapka zniszczona.
Judge in hookah close.
Oślepiam. Dobrze wyszło.
Hookah left, judge.
Klakson kurwa włączył.
Kurde, jakbym miał utility.
Pierdoli mnie. Jebany klakson.
Ja pierdolę. Nienawidzę tej postaci. Tak dobrze zacząłem obchodzić, jak co na cofała jej na plecy wchodziłem i linka cypka, no i chuj.
Został jeden gracz. Spike leży.
Guys, we need to go together and faster, because we are just staying in front of site. Let's go be fast. Or let's far buy stingers and go away. We can go just short. Nie wiem, wejdźmy szybko gdzieś, bo my, to wygląda nasz entrance tak, że wcho nie wchodzimy i stoimy i czekamy, aż nas powybijają.
You going to B or A or
We are going A, just buy stinger and we rush A. Go fast on site, don't stand in front of site. There is no C here. Go, go fast. Even if we die.
I mean I...
Low.
Przestarzałe.
Just go on site, please.
Robię dym. Spike leży.
Phoenix, you could have flash.
I got, I got spread from smoke. I'm dying. I'm dying. I was in the smoke and I dead. I was blah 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 blah.
<laughs> No.
Te bronie są niezłe, ale wezmę też swoje
Jest wjebana raczej. Jett, you are duelist and you died as last person. Why is that? Nie wygraliśmy żadnej w ataku jeszcze.
Przestańcie się we mnie.
A oni dobrze grali w ataku, tak wolniej troszkę. No ale nie, my stoimy przed site'em, nikt nie chce wchodzić. Też nie mam w pełni roli do tego. Niewiarygodne.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa, zaraz wyłączam streama.
Nawet nie strzelał do niego. Znaczy nie strzelał do mnie, tylko strzelał do chłopa, co miał go na W H, ale nie trafił. I dostałem kurwa heada pierwszą kulą. Oj.
Elbow, elbow on side. In can.
Aktywowano ciernie.
In container, in container.
What should I do?
Kill them.
I can't.
Yes, you can.
Everyone give me one fucking one tap.
Został jeden
My tak na pałę wchodzimy. Nikt nie rzucił utility do hooki żadnego. Mamy coś, żeby ktoś coś rzucił? No w sumie to nie mamy. Nie mamy inicjatora takiego trochę.
Spike podłożony.
Feniks z flashem.
Ściana aktywowana.
To nasz inicjator.
Oślepienie gotowe.
Mam wrażenie, że team kompowo trochę tu leżymy. Albo trzeba po prostu wejść w i kogoś zabić jeden na jeden.
Aktywowano ciernie.
Bo takie czajenie się nie ma sensu. Tylko ciężko, kurde, jak mają cyp cypera.
A, to zajebiście.
A Wyse? Wyse is useless.
Koniec żartów! Już po was!
Musisz ich zmotywować? Kiedy ja sam nie mam motywacji. Jak mam motywować innych? Idziemy szybko i tyle. Może kogoś upoluję i będziemy pięć na czterech. Jak upadnę, to upadnę, a przynajmniej próbowałem otworzyć site, jak dueliści nie umieją.
Mesdames, messieurs, zapomnieliśmy Spike'a.
Pierdolony operator, skurwysyństwo. Para na C S A? Nie no, dobra gra była, fajna, tylko nie mamy jak wejść. W ataku nasze postacie plus charaktery grajków nie pozwalają wejść na sajta. Jest dysonans widzę, bo ja chcę grać jeszcze wolniej, a oni chcą grać... Nie, ja chcę grać jeszcze szybciej, a oni chcą grać jeszcze wolniej.
Bez podglądania.
O kurwa. Ale no, o nie, nie.
Został jeden gracz.
Nie, nie, no ta gra jest po prostu gdzieś tam kurwa w gwiazdozbiorze skazana na
Mój ult jest gotowy.
Ktoś ma fundusze?
porażkę. Niektórych gier się nie wygrywa. Za dużo farta mają w tej grze. Pod celowniki podchodzi, ja tam na longu, ten tutaj, ten z flashem w ręku ginie, czterech zabija, jasny gwint.
Może ty kurwa miałeś lagi, jak mówiłem, że wpierdolę cię bebekami! Na razie.
Nara.
Just enter with me. You said push out.
Spike leży.
You're a real man.
<laughs> Kurwica. <laughs> Paraverde. No. Koplant.
Spike leży na A.
Kurna chata. Kurna. Oj, zdradziłem <laughs> jeszcze go.
Został jeden gracz.
No trochę się odjebało.
Teleport gotowy. Znowu wygrywam. Mój ult jest gotowy.
Open heaven.
Uh, Chamber minus fifty-five. Cypher, sorry.
No nic no. Nie wygraliśmy.
Już są martwi.
Normalna gra była w momencie, jak byliśmy w defie. Atak ewidentnie kulał. No ewidentnie. Już nie, wie, nie wiem, kogo to wina. Bym powiedział, że niczyja. Po prostu chujowo się dobraliśmy.
Śmiało, utrzymajcie pozycję.
Dobra, lećmy. Już last. Go next. Skończmy tą gehennę. Pierwsza kula. Ajdź, ajdź. One heaven, be careful.
Został jeden gracz.
Hmm.
Obrońcy wygrywają.
No. Zaczęło się nie za dobrze. Ale trzeba się dowiedzieć, jak się skończy, a nie jak się zaczyna. No nie za dobrze wyszło. Diamenciki. Diamenciki, platyna.